Lucio Ceci w Resovia T V. Jak czujesz się, debiutując przed kamerą telewizji klubowej?
A bardzo fajnie, troszeczkę zestresowany, ale wszystko dobrze, fajnie.
Gościsz wraz z drużyną, pierwszą drużyną Resovii tutaj w Woli Chorzelowskiej podczas obozu zimowego. Sporo intensywnej pracy, ale myślę, to taka dobra lekcja dla ciebie.
Tak, tak, na pewno bardzo, bardzo fajnie. Teraz właśnie trenujemy intensywnie. Bardzo fajna dla mnie lekcja, no i na pewno dużo wyniosę z tego obozu.
Jesteś um, uczniem S M S Resovia Rzeszów. To także pewno um, fantastyczna sprawa dla wszystkich twoich kolegów, młodszych, starszych, że do tej pierwszej drużyny można jednak aspirować.
Tak, tak uważam i no cieszę się, że dostałem taką szansę i mam nadzieję, że jak najlepiej ją wykorzystam.
Jeśli chodzi o treningi, no właśnie, jak czujesz się podczas tych jednostek prowadzonych przez szkoleniowca Rafała Ulatowskiego?
E, bardzo dobrze, no gramy w systemie takim teraz na dwójkę napastników. No i bardzo dobrze się czuję na tej pozycji, no i uważam, że dobrze się pokazuje, no zobaczymy.
Siłownia, sparingi, a także gry kontrolne wewnętrzne. Jak dajesz radę?
E, jest zmęczenie na pewno, ale no uważam, że daję radę sobie bardzo dobrze.
Liczysz na to, że ta runda rewanżowa to będzie twój czas, że będzie szansa, żeby pokazać się na boiskach Fortuna pierwszej ligi?
Mam taką bardzo dużą nadzieję i na pewno wykorzystam ją. Jestem tego pewny.
Jeśli chodzi o to, od kogo najbardziej czerpiesz wzorce z ekipy seniorskiej, czy jest jakiś konkretny zawodnik?
No teraz e, z moich pozycji no to w sumie Ciepiel. Fajnie podoba mi się jak gra, no też e, Łyszczarz bardzo mi się podoba. No i wszyscy z przodu ogólnie podobają mi się, coś tam od nich zawsze jakieś fajne cechy można sobie, fajne zagrania sobie wziąć do siebie i popatrzeć, jak to robi i potem sam spróbować.
Spora rzesza tych młodych zawodników zawitała do Woli Chorzelowskiej. Tworzycie taką zwartą grupę. No właśnie, czy jest jakaś wymiana doświadczeń już między tym młodym pokoleniem?
No tak, tak, jest, jest.
Co mniej więcej tak sobie tam przekazujecie, jeśli można wiedzieć?
No to wszystko, co na boisku, no i życiowe też są oczywiście jakieś rady, ale no przede wszystkim te, co są na boisku.
No i teraz taki typowy warsztat obozowy, z kim dzielisz pokój, jaki to jest człowiek na co dzień?
No to z Dawidem Pieniążkiem. Ogólnie no to znamy się bardzo długo i no już jeździliśmy na obozy razem, jak byliśmy mniejsi. No i fajnie tak wrócić do tego, co kiedyś było, bo potem nasze drogi się rozeszły. Dawid poszedł do Wisły, ja poszedłem do Legii. No a teraz znowu możemy razem dzielić pokój. No i śmiesznie, fajnie, podoba mi się.
Jeśli chodzi o twoje preferencje dotyczące Menu kuchennego, no właśnie, bo większość mówi, że to pizza, spaghetti, jak to wygląda?
No, powiem, że bardzo pyszne, podoba mi się, wszystko smaczne. Jest też troszeczkę włoskiej kuchni, więc mi odpowiada jak najbardziej.
Lucio Ceci, dzięki serdeczne.
Bardzo dziękuję.